Cześć, siemano, z tej strony Webfilm, witam was w kolejnym odcinku z opisu zawodnika. Witam was w dokładnie szóstym odcinku chyba, albo siódmym. Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Webfilm. Już zanim zaczniemy, zapraszam was do polajkowania tego filmu. Jeśli wam się spodoba, na końcu filmiku możecie tam sobie wziąć i polajkować oraz wejść na mój kanał, a jak wam się mój kanał spodoba, to zasubskrybować, nie będę tutaj zmuszał, oraz możecie wpaść na mojego TikToka, który oczywiście jest normalnie po prostu w opisie. Tymczasem lecimy. Więc naszym dzisiejszym piłkarzem jest portugalski piłkarz Nani. Nani to portugalski piłkarz, aktualnie 35-letni. No, w tym roku będzie... Chwilkę, nie. Tak, 35 lat ma aktualnie, będzie miał w tym roku 36. Już troszkę starszy piłkarz, ale kiedyś naprawdę dobrze grał. To co, lecimy od najstarszej karty. A, rozsiądźcie się głęboko w fotelach i zaczynamy. Pierwszą w historii kartą Naniego, a dokładniej, no po prostu Naniego. Chwilka. Nani, właściwie Luis Carlos Almeida da Cunha. Ja pierwszą kartę miał w FIFA 10 z Manchester United, 80 punktów overalla. Dobrze się ta karta prezentowała, zwłaszcza w aspektach tempa i driblingu, ale żadnych specjalnych kart nie było. Więc kolejną kartą w FIFA 11 miał również Manchester United, ale o 3 punkty overalla lepszą, 83, czyli na dzisiejszą FIFA ekrany. Tutaj troszkę to tempo spadło, ale dribbling został taki sam. No tutaj szczegółowych bardziej statystyk nie mamy, tak samo jak ceny, które z czasem powinny się zacząć pojawiać. Ale tymczasem lecimy z kolejną FIFą. Kolejną kartą Nani popisał się w FIFA 12, gdzie miał aż 85 punkty overalla. Dalej byłyby to ekrany w dzisiejszej FIFA, ale naprawdę byłaby to, myślę, niezła karta. Tempo i dribbling dalej na takim samym poziomie, troszkę podwyższone strzelanie, które zajmuje trzecie miejsce w rankingu najlepszych statystyk 5 na 4, bo tu się pojawiły chyba dwie te statystyki, chociaż nie wiem, nie będę tego sprawdzał, ale napiszcie mi w komentarzu.
I możecie przy okazji również pisać zawodników do kolejnego odcinka. Kolejna karta w FIFA 13 jest z takim samym overallem, albo overallem, jak to woli. Tylko już się tutaj pojawiła cena, ale takie ceny, no to co, naprawdę niepotrzebne raczej. Wyższy dribbling trochę, podania wyższe również. 5 na 4. Dalej Manchester United. I wtedy miał, z moich wyliczeń wynika, że miał 27 lat. Nieźle. No, 27 lat w roku 2013, a w 2014 już 28, więc no już powinien mieć ten najlepszy okres kariery właśnie. I może tak będzie, nie wiadomo. W FIFA 14 spadł ten overall do 83, ale dalej są te ekrany naprawdę nieźle, jak na 3 lata ekranów z rzędu. 5 na 4 dalej, już to tempo bardzo spadło. Takie samo jak podania, 5 na 4 dalej. Manchester United i tutaj nastąpiła zmiana klubu. Chwilka, ja sprawdzę sobie. Już w ogóle właśnie ze Sportingu transfer był do Manchester United. Z Manchester United roku 2014 było wypożyczenie do Sportingu właśnie na FIFA 14. Tutaj żadnej karty specjalnej nie było. Tutaj się za dużo nie zmieniło w sumie, więc lecimy z FIFA 15. I to jest FIFA 15. Tutaj nie nastąpił jednak powrót do Manchester United, ale był zimowy upgrade na 82 oceny ogólnej. Tutaj w ogóle nie, jeszcze się nie pojawiła właśnie cena. Dribbling spadł, tempo się podwyższyło, podanie dalej górą nad strzelaniem. To raczej powinien to być według mnie LM, czyli lewy pomocnik, ale ja tutaj, to było <laughs> poza tym 7 lat temu. Nani został prawdopodobnie, tak, sprzedany został, bo tam sprawdzałem sobie, został sprzedany do Fenerbahce, gdzie dostał na koniec sezonu, albo nie na koniec sezonu, wydawało mi się, że to jest Team of the Season, a to jest Team of the Week, czyli drużyna tygodnia. No tutaj za dobrze po prostu nie jest.
Okay, to ja się nie będę wgłębiał bardziej w rok 2014-15, ale przejdźmy do FIFA 16. Słuchajcie, jest FIFA 16, jest Nani, a tutaj nastąpiła zmiana pozycji na prawy skrzydłowy, a tutaj pojawiła się wreszcie cena. No i na początku to trochę zmalało, a to w marcu, a to pierwsza ta karta wow, na PlayStation prawie 20 tysięcy końców kosztowała, ale jeszcze była karta z właśnie, a to już w Juli było, więc naprawdę, więc później przeszedł do Walencji i dostał dwie karty. Dostał w ogóle Totsa z Fenerbahce. Tak, to jest Tots, tak? To jest, tak, to jest Tots i dostał jeszcze taką różową kartę, to chyba Futties było. Tak, Futties Winners. Karta kosztowała chwilę ponad 100 tysięcy końców, a my przechodzimy do FIFA 17. Fajne. Jest FIFA 17 i jest nasz główny bohater dzisiejszego odcinka z overallem 83. Jest cena. No, chwilę było ponad 15 tysięcy, ale później spadało, spadało i tak normalnie po 2000. I tutaj dostał pierwszą kartę z takim oto zdjęciem. Ja już nie pamiętam. Napiszcie w komentarzu, jak się nazywa takie zdjęcie. Bo sama karta kosztowała na PlayStation ponad 250 tysięcy. Więc naprawdę nieźle, a my przechodzimy FIFA później. Cofamy się, nie cofamy, tylko teraz skaczemy do FIFA 18, o tak. I jesteśmy takim oto sposobem w FIFA 18, gdzie Nani ma 83 overalla. Jego cena na początku była około 8000, później nagle na Originie spadła. I no z tego, co mi pokazał portal flashscore.com, potem był w Lazio, gdzie dostał taką kartę.
Jest to C, A, H, E. Nie wiem, jak to się nazywa ta karta. Później teraz przeszedł do Sportingu i ze Sportingu dostał taką kartę. Tak, wiem, dziwna kolejność. Okrążył trzy. Wow, prawie 160 tysięcy. Okrążył trzy kluby w jeden sezon. No, takie rzeczy tylko na świecie. To było dziwne, co powiedziałem. Ja wiem, zdaję sobie z tego sprawę, ale. O Jezu. I teraz przechodzimy. FIFA 19. Jedna z moich ulubionych FIFA. FIFA, gdzie Nani dostał 80 oceny ogólnej. Jego cena, wow, naprawdę to wygląda jak wykres normalnie, <laughs> nie wiem, normalnie czekam. Chwilę kosztowała po 800 monet, chwilę tak i na końcu, <laughs> nie wiem, to naprawdę wygląda. Wzloty i upadki, no dosłownie wzloty i upadki to były. 32 lata i tutaj dostał kartę z jeszcze Team of the Week. Potem przeszedł do Orlando City w MLS-ie i dostał flashbacka. Tak, to jest flashback. I tak się prezentowała właśnie FIFA 19. Nani FIFA 20. Dalej w Orlando City, tutaj już nie będzie żadnych zmian klubu. Kosztował tutaj to wygląda jak wodospad i woda sobie płynie, płynie, płynie. Nagle tutaj jest skałka, się podnosi do góry i znowu spada, spada, spada. <laughs> Tak, mam niezłą wyobraźnię. No, po prostu trochę 700 monet, trochę 800, trochę 1000. Następnie w kartce miał 83 punkty overalla. Ona, co ciekawe, 0 kosztowała na PlayStation. Ale naprawdę znowu nieźle. Więc Nani dostał taką kartę i również dostał Team of the Week. Właśnie takie. I dostał później Tossa. Tossa 92. I co ciekawe, to było w SBC. I na prostą wyszli. Po 90 tysięcy kosztowało to na Originie, 80 tysięcy na Xboxie i PlayStation. Proste, nie?
Kolejna FIFA, kolejny Nani, który tym razem ma 80 punktów overalla. Szczerze przyznam się do tego, że nawet na nim w FIFA 21 grałem. Grałem tam kilkanaście meczów, a dokładnie wersją Freeze, którą to trafiłem bodajże w paczce, które jakiejś. Chyba wtedy nie było jeszcze podglądów, więc no, chyba że po prostu zrobiłem jakieś SBC i go właśnie nie kupiłem, tylko trafiłem. 84 punkty overalla, tak po 30 tysięcy kosztował. Później dostał jeszcze Team of the Week, który kosztował też niezłą kasę. W ogóle 5 na 5, nie zwracam teraz na to uwagi. I ostatnia jego karta najlepsza, już wam podpowiem, najlepsza, 97 karta, 98 tempa, 97 shootingu, 97 podań, 99 driblingu. No słuchajcie, to jest karta najlepsza po prostu na niego, której no wielu piłkarzy mogłoby pozazdrościć. No według mnie kosztowała tak mało. Smutne. To jest smutne. Taka karta kosztowała tak mało. A chyba pamiętam, był jeszcze taki piłkarz, który dostał również taką kartę, ale to bodajże był finał, tak, to jest ta karta. I tak się prezentowała FIFA 21. To nie koniec tego odcinka, bo jeszcze mamy na niego w FIFA 22, którego cena aktualnie wynosi coś 2,5 tysiąca, ale przetransferował się do włoskiej Wenecji. Szczerze ja się zdziwiłem, bo pierwszy raz zobaczyłem, że nie gra już właśnie w Ameryce i aktualnie kosztuje no, po 700 monet. Oraz dostał kartę jeśli tak, Fantasy. No nowa karta, która wyszła dosłownie, jak to nagrywam, kilka dni temu, a no tak. No i tak się prezentuje kariera w kartach FUT na niego. Więc dziękuję Wam za oglądanie. Widzimy się w piątek, gdzie pojawi się film z ciekawej gry, z ciekawych gier, a za tydzień w środę widzimy się w Ultimate Squad. Piszcie, jakie drużyny pod filmem aktualnie macie odnośnik do niego, a ja Was żegnam. Do zobaczenia i co? Cześć!